Witam was tu bezi osiem zero zero jeden oraz...
D K V K X.
Zero michalthaw.
I zamiast P L.
No. Bawimy się w terrorystów jak zwykle.
Dawaj, zabijaj go, zabijaj go.
Dobra, dobra, dobra.
A mi się M P pięć skończyła, ale mam pistolet.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, ładnie.
Jest! Zabiłem.
Ja sobie muszę zbindować.
Dobra, ty nie musisz bindować, ja będę bindował. Dobra.
Jedziecie za mną.
Bind jeden hatbox say to atak terror...
Szymon.
Czekaj, terrorystów
Wow!
nie bawić się. Bawić, a nie bawić.
Zabij go, Dawid.
Bawić. Czekaj!
Ej! Uwaga.
Ty, on ma spraya. Próbuj.
Wale, wale. Au, u. Zaraz mi się broń skończy.
Ja mam jeszcze pistolet.
Dobra, leć do... Tak, tak się to kończy, jak się jedzie powoli.
Nie martw się, zamknięty jest.
Jedź.
Bij! Bij go!
Otwórz tu. Jedź do San News, jedź do San News. No are you, no are you fucking kidding me?
No ej!
No otwarty jest. Ty musisz go otworzyć.
Jadę, jadę, jadę.
Ludzie.
Stój, stój może na mnie, co? Jedź
Dobra, jest.
Dobra, to był, to był mega fail.
do San News, jedź do San News. No właśnie, od twojej strony.
Drugi odcinek, już drugi fail.
Jaki drugi odcinek, jak ja mi się dopiero teraz drugi montuje, trzeci i czwarty jeszcze.
No to dobra.
A mi się zepsuło i... Więc nie wiem.
Jedziemy do San News. Ma Marty się nie obrazi, że pożyczymy helikopter na jego oczach.
No, ja sobie wezmę, ja sobie pójdę po broń.
No tak.
Ja chcę po M P pięć też wezmę.
Ale jest jeden helikopter, wiecie o tym, nie? Bo Michał oczywiście już jeden zniszczył.
Cicho, nie wracajmy do tego.
<laughs> To nie wracajmy do tego, to było przed chwilą.
No uważaj, bo on się tam...
A gdzie oni są? A tu.
S. Kurde, radio. O, tam jest samochód.
Czekaj, ja prowadzę.
Je, no dobra. Ale szybko po helikopter.
Aha, to jest mój samochód.
Co?
Dobra, biegnę, biegnę.
Szybko po helikopter.
Spoko.
Siadaj.
Nara. Mamy helikopter.
Są dwa. Nie, myślałem.
Jeden. Przecież jeden rozdupcyłeś chyba, nie?
<laughs> No on się nie pogniewa. Ma, ten, Martin się nie pogniewa.
Marty, my go, my go zaraz odstawimy, tylko pożyczamy, wiesz?
No. Ej, Dawid,
Ej.
Popychamy tak, a nas weźmiecie.
ale to weź co, Dawid, Dawid, wiesz co, przestań kręcić, bo żeby nie, nie znali tego miejsca, gdzie jest broń.
Mm.
No dobra, niech ci będzie. To będziemy za chwilę.
Mamy bronię?
Okej, jesteśmy z powrotem już.
No to musimy czekać dalej.
Nie będziecie znać tego miejsca, gdzie jest broń. Muho.
Właśnie, tylko my wiemy, ja to nie. Pokazał mi to.
Bronię mi.
Kto mi to pokazał?
MarxVen.
A, no, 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 no. Dobra, wy polecicie sami obydwaj, bo ja nie będę kręcił, będę, nie będę leciał w tej z powrotem.
Jak była jeszcze druga.
Bo ja nie kurier.
No właśnie.
Nakręcę teraz, nakręcę wyjątkowo krótki odcinek, bo nie zmontowałem jeszcze wszystkiego, więc wiecie.
Jak tak, to musicie mówić.
Max, wi Marty, widzisz nieuszkodzony helikopter, więc dobra, troszeczkę, no dobra, niech ci będzie.
O.
No ale wyląduj normalnie, jak cywilizowany y, człowiek.
Próbuję. Dobra, Mar Marty, nie obrazisz się, oni też go zaraz oddadzą, my to poczekamy sobie.
No właśnie. Dobra, chodź już.
No.
Chodź. Chodź! No co ty robisz?
Jakby co, Marty, po raz pierwszy raz ukra ukradliśmy mu bronię. No dobra, niech będzie drugi.
Ej, Zenes!
Zenes, ty idź z nim.
Idziesz. Bo ja mam małe Z W.
Aha, dobra.
Leć.
Dobra.
To czekaj.
Tak.
Zenes, lecisz czy nie?
No to czekaj.
No to chodź!
Idę. No.
Okej. No jak widzicie, gramy sobie na M T A. Marty, nic, Marty, ty nic nie wiedziałeś, prawda, że, kradli, że braliśmy helikopter. No dobra, widziałeś, ale to tylko tak na pożyczenie, wiesz. Nie obrazić się.
No, wystarczy, że zreset, zrestartujesz. O.
No. Co, co ci, co ci szkodzi? Przecież, na, przecież nasz, nasz znasz, to wiesz.
Dawid, dobrze lecę?
Oj, niestety będzie chyba teraz beze mnie.
Czemu?
Będziemy płakać.
No bo muszę, bo mi mama kazała iść wyrzucić śmieci i umyć naczynia.
Marksowi.
<laughs>
Szlak trafił, no naprawdę. Jeden garnek mam do umycia i wyrzucić śmieci, jeszcze się ubrać muszę.
Dawid. Aha, tam, dobra.
Dobra, to wiecie co? Ja na tym aucie, aucie zostanę.
Dobra. To się wycisz.
Ale nie zniszczcie go. Jakby co? Ja sobie wyłączyłem słuchawki, jakby co, krzyczcie, że wybucha.
<laughs> Dobra.
Krzyczcie!
Dobra, spoko.
Czekaj, czekaj.
Wybucha! <laughs>
Ale wyzwał.
No leć po tą broń, a nie.
No to lecę, nie? Ląduję tutaj.
Ała!
Sorry.
Dobra, ja wyłażę na disconnectie, wiecie. Trzymajcie na razie.
Dobra. Wracacie już z tą bronią? Ej.
No odsuń się, ej, ty, z tym helikopterem.
A, bo tam jest kamizelka.
Ej, słyszycie mnie?
Czekaj, tylko sobie wezmę kamizelkę.
No.
He.
Ej, no słyszycie mnie?
No, słyszymy.
No.
Czekaj, no, o, M P pięć mi się zrespiła, teraz jeszcze kamizelka. Życie, pyk i kamizelka.
Ale odsuń się trochę, żebym cię nie zgniótł.
Czekaj, Czekaj, kamizelka, odsuń się! Bo mnie rozwalisz. Dobra, ląduj.
Dobra, to, ale odsuń się. Nie pod helikopter. No dobra.
Gdzie? O, sorry, sorry, sorry.
O, muszę się...
Ej! Co ty robisz?
Ej. <laughs> Dobra, wszyscy.
Chodź. Na G. Nie na F.
Idziemy.
No, już macie, już wracacie?
No.
Tak, już wracamy.
No dobra. Ja mam czteroosobowy samochód, Nebula.
A my kręcimy telewizję polską, oto. Dobra. Lecimy. A gdzie ty jesteś? To może tam przylecimy.
Tam, gdzie wzięliście helikopter.
Nie, my mamy go odstawić na San News.
No. Ja tam też w ogóle czekam, więc wiecie.
Uh. Dobra, ja wysiadam. Pyk, pyk.
Gdzie to ten San News? Aha.
Ej.
Dobra, nie uszkodź go, bo teraz Marty wszystko widzi, jak nim lecisz.
A.
I zabijcie tego gościa przy okazji.
Spokojności.
Dobra, chodźcie tu.
Widzisz, Martin, jest cały i zdrowy helikopter.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nikt ci go nie ukradł.
My sobie tylko pożyczyliśmy.
Tamten chciał ukraść na pewno.
Twojej z- wiedzy, ale pożyczyliśmy chyba, nie będziesz miał mieć żalu.
Nie, nie będziesz miał nic za złe, prawda?
A gdzie wy, gdzie ty jesteś?
Może
Tutaj czekam.
Ten czerwony auto.
mi się uda zdążyć na końcówkę, ale nie wiem.
Dobra.
Bo mi tylko śmieci zostały do wyrzucenia, a teraz szukam gaci.
Siadać.
Ja pierdzielę, gacie, gacie, gacie jest. Na pewno będzie, na pewno będzie dużo komentarzy. Ho, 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 on musiał umyć się, wynieść śmieci i zmyć naczynia. Za mnie to mama robi. Ho, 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 będzie. Na pewno.
Dobra, nie, nie wkurwiaj. Nie denerwuj mnie, tylko idź.
Ej, ty umiesz jeździć autem?
No pewnie.
<laughs>
Yy, D N F, powiem ci tylko tyle. Nie umiem.
Spieprzy.
<laughs> No wiesz, zawsze musi być trochę śmiechu i nabijania się z głównego prowadzącego. W każdym filmiku z M T A. O, dobra, ubrałem tył naprzód gacie, ale dobra.
Rusz dupę, nie gadaj, co tam robisz.
Chyba przy, przy tym kółku jest zafrizowany.
Widzę Freda zmarszczać.
Mm.
Kto jest pod bazą?
Nie wiem, dlatego idę go za... Idzie... O, a, jest tam. Idziemy go zabić, nie?
Robimy znowu atak. A ty to kręcisz, nie?
No raczej.
Trzy, cztery.
Ognia.
Ja mu spróbuję w bak, ale posuń się. Tak.
Strzelaj, no strzelaj normalnie.
Nie, tak nie zrobię.
Yy, Marty, to nie to co myślisz, jeśli ten helikopter, to nie nasza wina.
To tylko będzie.
<laughs> To tylko wina... No wie, ta lampa stała i nam i zahaczyło, zahaczył helikopter.
Koła mu!
Kier... K V H X nim kierował.
O, już się pali. Dobra. Ucieka nam.
Dawać do góry go, idziemy.
Czas.
A gdzie?
Imię zasad.
Skurwys. O shit!
Co on zrobił?
Ej, on samochód nam ukradnie!
Tam. Ja.
Nasz samochód, łapać go! Łapać, skurwysyn.
Nie wziął.
Nie wziął.
Dobra, to ja wsiadam. Dawaj.
Ja lecę po niego. Przyjedźcie po mnie.
Dobra, leć za nim.
On jest... Mm.
Ha, on jest pro. My mu chcemy go zabić, a on nam nawet samochodu nie ukradł. Ja już dawno bym ukradł i bym sam.
Gdzie on jest? A on jest w drugą stronę pobiegł Zenes. On jest tam gdzieś.
On tu poszedł gdzieś.
Chyba go widzę na mapie.
O, tu jest, tu jest. O ja. Znaleziony.
Kurde, ja mam. O, dobra.
Znowu bawi się duży ping.
O ja, zabity, przyjedźcie po mnie.
Nie, już się nie bawię. Dobra, imię zasad, skurwys.
Ale nie na F. Bo myślałem, że na F wchodzisz, już się przestraszyłem.
Jedziemy.
Kozioł.
Będzie nam wesoło.
Ej, teraz idziemy do naszego base'a, bo Zenes, Zenes go jeszcze nie zna, musi go poznać.
No.
Teraz idziemy tego gościa zabić. Skręcaj. Albo dobra.
Nie, idziemy do naszego base'a. Tam są czteroosobowe samochody. Tam gdzie była, tam gdzie była impreza, tam gdzie była imprezka, Michał.
A ten to jaki jest? Tam jest chyba helikopter.
Właśnie tam jest chyba helikopter nawet.
Po co marnujesz am?
He. Ten driftuje na jednym kółku.
Wiem.
Mm.
Czemu przez winę wód jedziesz?
Nie wiem, no. Żeby było śmiesznie.
Jeśli masz szal. Nawet masz szal.
Nie marnuj ammo.
Właśnie.
Bym jechał na skróty, ale boję się, że jak spadnę samochodem na tą ulicę, to będę miał po samochodzie.
Zawsze jak się tak celuje i później się już yy, kończy, nie? To tak oddala ci trochę samochód, nie?
No. Oh fuck.
Coś mi pisze, żeby... Ej.
To!
<laughs> Oh fuck!
Fuck!
Ja wyszłem.
Fuck! Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, uda... Nie uda się.
Ja wyszłem.
Oh shit.
Oh shit!
Oh fuck.
Ej, czekajcie!
Dobra, chodź.
Dobra. Żyjemy.
No to na piechotę już blisko jest.
Mhm.
Tylko bez klikania szybko spacji, bo później to fajnie słychać.
Wolniutko jak...
Po prostu sobie pobiegniemy powoli. Musimy przebiec przez tą wioskę. No niedaleko. Wioskę, kurde, za dużo Minecrafta.
Ja zaś mam...
O, to my przerwiemy kręcenie, jak będziemy już na miejscu albo będzie coś fajnego, to wznowimy kręcenie.
Nawet. Jest daleko.
Dobra, jesteśmy już, jesteśmy już z powrotem.
Ja już w końcu jestem, na szczęście.
Ja muszę jeszcze daleko.
A ktoś się po drodze zgubił.
Kto?
<laughs>
Kto się zgubił?
No kto?
No ten.
Michał bawił się znowu w rekordzie steppingu.
Aha.
Lubisz tak.
Teraz ma...
No już ma sto, już ma sto siedem, już ma sto pięćdziesiąt ileś, dwieście.
To, to nie jest aż tak dużo na...
<laughs>
Ja mam czterdzieści.
Do mnie osoba... Je, wow! Do mnie może tylko wsiąść jedna osoba. No jeszcze może na klej.
Ej, gdzie ty jesteś? A, ale nie ty.
No popatrz sobie blisko.
To Michał czy ja?
Ty.
No to przed tobą.
<laughs> No właśnie wiem. Myślałem, że pływasz.
Ja już jestem blisko.
Ale już nie klikaj tak, już nie klikaj tak spacji, bo to słychać.
Już się jeden gościu pyta, czy nagrywasz.
Co wy motorówkami płyniecie?
Wali ci na łeb?
Nie, bo tak yy, w wodzie wygląda na mapce.
Wow.
No ja już jestem blisko tej...
Szczery kawałek, nie.
No co? Trzeba było...
Ała.
Zaraz na pewno powie coś takiego. Usuwam ci suba od ciebie z kanału. Kogoś widzę.
Chyba Michała będziesz miał po drodze zaraz.
Chyba mi...
O, Michała weź po drodze. Ej, Michał, czemu ty wali, czemu ty przez most nie przeszłeś?
Aha.
<laughs> LOL, weź go Kamil.
Jesteś szybszy. Hm.
To, to, to nie klikaj tej spacji, bo zaraz się zdenerwuję i na mnie coś mi się mówi. Po co ja to mówiłem?
Szybko.
Ja cię blokuję. <laughs>
Jak ja jestem przed tobą. Jedziesz z nim, Kamil.
I... No jadę, jadę.
O, to się na X, o, to się zaraz na X przekleimy z żelazem.
Kiedy on... Wow!
Mm.
Tam nie ma nic?
Brained asshole.
Michał, po co cały czas celujesz?
W tym wejściu.
Spokojnie.
Nie bądź taki. O, Kamil, zwolnij.
Widzę kogoś.
Zwolnij, zwolnij, dobra, stój, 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 stój.
Wow!
Stój.
Jak tam wejść?
Shift.
Normalnie wskakujesz i X.
T.
Skak, skakuj na motor i X. Skocz na przód motoru.
No. T.
Ej, no wytyfy, czekaj, ja muszę też się przykleić. Stój no!
T.
Czekaj, S N S skocz pierwszy, bo ty nie potrafisz.
To może, to może ja kogoś ten podwiozę i później przyjadę po no...
Czekaj, czekaj.
A tam jest auto z przodu.
Właśnie, tam są auta już nawet. Dobra. Ale czemu te auta są na sobie? To wygląda jakby, wiesz.
E, te auto jest chyba dobre. Michał, zobacz je i idź, idź po nim.
Są dobre. Ja prowadzę to auto. Ja biorę jedno.
Ej, Zenes, chodź do mnie na motor.
Czemu to auto jest na...
Zenes, chodź do mnie na motor.
Ciekawe, jak ja mam tym pojechać.
Do mnie na G.
No, are you fucking kidding me?
O, jest. Udało się.
No szybko, jedziemy pierwsi.
Ara.
Ej, hej, ty jedziesz?
Dobra, do naszej...
Do
Tutaj do naszej, sta- do naszej starej bazy.
naszej tajnej bazy, starej.
Tam gdzie była imprezka i jest wejście do tego, do nowego...
Gdzie była impra?
Dobra. Od dzisiaj to są nasze firmowe samochody, Sentinel i Freeway.
I...
A, to jest tu! To, co mieliście na filmiku.
Dobra. Wchodzimy, hasło jest domek.
Gdzie?
Tutaj.
No, wciskasz to i tam ten to jest na niebiało.
Witamy w, witamy w domku Martiego, który oczywiście...
Ej, robimy dalej Dariusza?
Nie, już Dariusz był.
O, kibel, o, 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 idź mi stąd.
Przesuń się. Ty się przesuń.
Z W.
No, z...
Czekaj, ja muszę iść do kibla, bo mi się lać chce. No.
O, a ja sobie muszę zrobić kanapkę z pasztetem.
Gdzie tu?
Ej, da mi ktoś zdjęcie kogoś, bo chcę sobie kanapkę zrobić. Nie mam.
Ty, tu jest sypialnia, no tu nie widziałem.
O, ja sobie idę oglądać T V. Tylko pierw je włączę.
Gdzie ty jesteś? W salonie?
Tutaj.
No.
O, tu jest kibel.
Dobra, włączyłem muzyczkę, leci muzyczka, której nie słychać, ale bania na filmiku słychać.
A ja to naprawię. Bom, bom.
Czekaj, bo tu nieproszony gość w kiblu już za długo siedzi. No co wy tu robicie? A, geje, geje nie, nie przeszkadzaj.
Nie, po prostu ja leję. Nie wiem jak on.
Pa, geje. Trójkącik, o Jezus.
Ej, patrz!
<laughs>
Ja, on leje.
O, no co się ludzie zbieracie? Prywatności nie wolno.
<laughs> Nie.
Powiedziałem, że chcę trochę prywatności. Widziałem, jak żeście w czwórkę tam ten kibel zaczęli ten libację ostrą robić.
Ja chciałem się odlać, a wy mi wszyscy.
Cicho, idę bawić się w Dariusza.
No mówię, że...
Ej, chodź tu, ej.
Dobra, ja jestem Dariusz.
Żartuję tylko. Ty od razu, co ty Dariuszanizm wyznajesz?
No.
Dobra, ja idę oglądać T V, jakby co to muzyczka leci.
Suńcie się.
Dobra, ja walę idę spać. A...
No Michał, suń się!
Ja jestem na tygrysie.
Albo ja mam lepszy pokój.
Tu się nie da wejść!
A ja jestem w sypialni, poszedłem spać, jestem lepszy.
Ej, chodźcie, kupujemy inny domek też.
Nie mamy kasy. Ja wydałem kasę na samochód, który już zniszczyłem.
A jak?
Walcie, moje łóżko. Zboczeniec!
<laughs>
Ej, to chodźcie, robimy
Ja też idę spać.
No what the fuck?
antyterrorystów.
Ej!
A co jest po drugiej stronie? Tu
Czekaj, robimy napad na Michała. No wy ty, wy co za mną schodzicie? Geje. Nie wchodzić. Zajęte.
Ja tu wchodzę.
Zajęte!
Zajęte. Zajęty, Michał.
A! A!
No, co żeś zrobił?
Ciulku!
Mówiłem, że zajęte.
No i super, nie mam piątki.
U.
Zajęte.
Dobra.
A sranie.
No! A ja mam kolty.
Ja tam idę, nie widzę.
Chodź, Zenes, wracamy.
Ja mam jeszcze kolty.
Chodź, idziemy tam, Zenes, po nich.
Chodź, Michał, po auta.
Chodź, chodzimy.
Chodź, Michał.
Idziemy po nich. Weź jedno auto, ja biorę jedno.
Czekaj, to poczekaj na mnie.
Też masz bronię?
Kolty mamy, ale mamy M P pięć.
Gdzie ty jesteś?
Kolty są do dupy.
Tam weź ten drugi samochód, jedziemy.
Ale on jest zwalony.
No to motor weź.
Dobra.
Bo
No, on
Ja prowadzę
coś się
jest bardzo
później motor.
zabijał.
zwalony. Czekaj na mnie.
No uspokój się!
Jak wy się lubicie, jak ja uwielbiam to kręcić.
Ała, no! Nie mam teraz broni.
No!
<laughs> Jeb go za dół!
Dobra, idziemy, no. Prowadź. Jadę stówę.
Jest sto dwadzieścia.
Paweł YouTube.
Oh shit!
<laughs> Jadę sto dwadzieścia.
Dawaj w, w Pawła.
sto dwadzieścia, sto czterdzieści,
Dostał headshota.
sto sześćdziesiąt, nie, sto czterdzieści pięć i już więcej nie mogę. Chyba żebym z Montcile spadał, to wtedy jeszcze bym osiągnął nawet prędkość O M G.
Dawaj w tego Szymona. Czekaj.
Jadę sto czterdzieści.
Sprawdzę, jak mogę się maksymalnie rozpędzić. Muszę, muszę pokonać prędkość światła.
Idę sobie wypożyczyć jeszcze raz helikopter i idę po M P pięć.
Szybko.
To weź przyleć po mnie tu.
A Michał Zara, are you fucking kidding me?
Nie, boś mnie zabił.
Wiedziałem! O G! Bezi, ile dzisiaj odcinków?
Jakbyś mnie nie zabił, bym miał M P pięć, a tak to...
No oczywiście ociul, jeb, dół, dół. Chyba zamiast zaraz będzie musiał ty mnie podwieźć. To napad, dawaj kasę i nie gadaj.
To jedzie tym autem.
Ja mam jeszcze cały.
Dobra, ej Michał, no weź mnie też w ten, po...
Naprawię.
ja idę do ciebie z heli po helikopter. Czekaj na mnie tam.
Z W.
No.
Oh fuck! Shit, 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 shit. Oh man. Nie, nie mówcie, że... Nie, ja nie chcę iść na piechotę do Los Santos. Eee!
Ej, Michał, czekaj na mnie.
Dobra, to się spotkamy w tych tym samym.
No to przyleć po mnie, bo jestem już koło Eski.
Dobra.
Yy, Martin, my odstawimy helikopter, nie martw się.
Marty, a nie Martin. Za dużo Call of Duty.
Martin, my odstawimy helikopter.
Marty!
Marty, mówiłem Martin, no przyleć tu po mnie, ja tu jestem. Tylko...
Michał, przyleć po mnie, bo jestem na zadupiu.
No ale...
Jak to jest dwuosobowy?
No jak ty lądujesz, człowieku?
No co? No dzięki, no!
Co za psi... Coś ty zrobił?
Jakie dwa zjeby, no.
No are you fucking kidding
Coś ty zrobił?
I nie mówcie, że helikopter rozwaliliście.
me?
On rozwalił. Co za down?
Marty!
A kto wsiadał jakoś dziwacznie? Żeś go posunął tam.
Marty, ten, ten helikopter tam nadal stoi, nie martw się.
No właśnie. Down. Ty nie umiesz latać helikopterem.
Z ciebie!
Ja pitole.
Naucz się latać helikopterem.
Ty się naucz dla, wsiadać.
No weszłem normalnie, tyś wylądował.
No jakoś normalnie nie mogłeś, mówiłem, żebyś pod eskę poszedł, to mu się chciał na ulicy. Jeszcze takiej wąskiej.
No kur...
Byłem pod eską, idę po auto, nie martw się, Dawid.
Czekaj, ej, stój, stój, widziałem taksówkę, ktoś jechał taksówką. No fuck, wracaj się z tą taksówką. No are you fucking kidding me? Chodźcie tu do mnie, pod szpital jestem. O, Michała widzę.
No ja idę po auto.
Michał! Chodź tu, Michał. O, kto jedzie taksówką?
To nie ja, ale dobra.
Nie ja, bo ja mam auto.
A Michał próbują tą taksówkę podjebać.
Kurde, zamknięta.
Zamknął? No to go po prostu robimy je, bum, bum, je, bo on. Stój.
Jedę naprawić auto i jadę po was.
Stój, Michał, zajedź, zabijamy wszystkich, zawalić.
Dawid...
Spokój, ludzie.
No i ktoś mi pisze na...
Ła, nie bić mnie!
Ej, Dawid, a co się stało z tym czarnym helikopterem?
Yy, chyba no, obejrzysz filmik.
Raszyku. Szymon, au!
No kur, zabić go, Michał.
Weź uspokój się. No weź, sprawiasz mnie!
No wy, ty, wy. Moja wina, że ruszacie się jak jakieś...
Da się trochę odsunę.
O, Kamil auto. Nie, to jakiś, jakiś ziomek.
No jadę. Bo musiałem naprawić. Wisicie mi teraz na dwój... Wisicie mi dwieście pięćdziesiąt złotych.
Wali ci na łeb? Ja, ty mi da...
Ja ci dałem pięć stów jeszcze, więc siedź cicho.
Trudno, ale tym autem rozwaliłeś mi to auto.
Ja rozwaliłem, kto prowadzi?
No wszystko dzięki
To je.
To wszystko <laughs> wasza wina. Jeb.
Kamila. Kamila.
Ja wiem, ej, panowie, ja wiem najlepiej.
Siul, dostałem maską w mordę.
Ej, panowie, ja wiem najlepiej. To wszystko wina, to wszystko wina Zeneza.
Ej!
O, właśnie, cześć Zenes. O. Ja dostałem.
Czekajcie, ja się...
Yy, może podwózka?
Czekaj, ej, ja się przykleję!
Michał, no to chodź.
Eee.
Nie otwieraj mu.
Otwarte, szybko.
Otwar. Otwórz i spieprzaj.
Dobra, jedziemy.
Zenes, jesteś tu.
Zenes miał Z W niby.
Jest.
Ja, a jedzie tym motorem.
No, wreszcie.
No, Zenes.
Dłużej.
Weź się zamień, ja teraz prowadzę.
Nie.
No zamień się, bo ja nie mam ammo. Bo ci ten motor rozwalę. Jak się, jak się rozwaliło swój, jak się rozwalało swój pojazd?
Nie pamiętam.
Nie no, ej, dawa, Zenes mnie porwał,
Gdzie wy jesteście?
No ty jedziesz za tą taksówką.
ruszcie się.
No bo tam jedzie Zenes i Dawid, trzeba go ratować.
Ammo nie mam, ratujcie mnie. Pali mnie.
Pojadę.
Szybko, dawać, wiedziecie tą, tym zielonym?
No.
To ruszcie dupę i strzelajcie w opony.
Ej, Dawid, Michał, prowadź, bo ja muszę iść.
No, jestem. Ciul mnie taksówką.
Ej, Z W.
No prowadź, Michał. Z W.
To wsiadasz czy nie?
Otwórz go, Michał. Ej, muszę przejechać!
Dobra, już jestem, a Michała nie ma, nie wiem czemu. Nie te auto.
Szybko ratuj mnie.
No.
Wiem, żłob.
No Zenes!
<laughs> Jakie are you fucking...
I spadaj, to jest moje auto.
Ciul, kamień zrobiliśmy po aucie.
J, J.
Dobra, nie chcę mi się już kręcić, to już chyba starczy tyle, nie?
Jakie? No, bo każdy się na nas zrzucił teraz i bot mnie jakiś goni, jadę po inna.
Dobra, to koniec kolejnego odcinka. Wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał.
Mój też.
Zeneza, zero michalthaw, K V K X, Mister Stalowego Alchemika, yy,
Mój też.
Z N S A P L.
Mark, Mark, no mówiłem już Zeneza. MarxVena i Niko. Wszystkie kanały będą oczywiście w opisie. Do zobaczenia.
Nara.
Wow, wow.